Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie już w trzecim dniu naszego wyzwania wielkanocnego. Codziennie od 1 do 5 kwietnia o godzinie 8 na moim kanale tutaj na YouTubie pojawia się tutorial rysunkowy, rysujemy akcenty wielkanocne. Natomiast o godzinie 20 na Facebooku piszemy różne wielkanocne hasła. Więcej szczegółów o wyzwaniu znajdziesz w opisie do tego filmu, tak? Kliknij strzałeczkę do opisu tego filmu i tam przeniosą Cię linki do wyzwania właśnie z opisem wyzwania, z hasłami, gdzie co jest. A wszystkie filmy, które pojawiły się do tej pory, też znajdziesz tutaj w tym wpisie. Możesz je bardzo wygodnie sobie obejrzeć. Dobrze, w pierwszym dniu rysowałyśmy wspólnie jaja i kurę, tak, co było pierwsze jaje, kurę, i zrobiłyśmy taką kartkę. Natomiast w drugim dniu rysowałyśmy kilka takich przykładowych zajączków wielkanocnych. Natomiast dzisiaj czas na owieczkę, tak? Owieczka jest również takim symbolem kojarzący się z Wielkanocą, więc dzisiaj poćwiczymy trochę rysowanie owieczek, kilka wariantów przygotowałam i zrobimy taką prostą kartkę wielkanocną. Zapraszam. Zaczynamy rysować owieczki, owieczki, baranki i jak zwykle zaczynam ołówkiem. Najpierw narysujemy główkę, buzię. Teraz tutaj włoski, teraz uszy. Tak. Teraz to rysujemy ciało owieczki, nóżki i kopytka na końcu. Na razie jest szkic, później cienkopisem będzie ładnie poprawione. Ta tylna nóżka może być troszeczkę zaokrąglona. Tą też później zaokrąglę, gdy będę ją poprawiać cienkopisem. I ogonek też owieczka ma taki mniej więcej. I oczy. I buzia bardzo podobnie jak u zająca. Tak, coś takiego. I przy uszach jeszcze możemy dorysować takie kreseczki. Może jeszcze narysujemy inną owieczkę, ale dosyć podobną. Zacznę teraz, nie, trochę tutaj ją bardziej na prawo narysuję. Tym razem zacznę od włosków i fryzura. Teraz buzia. I tej owieczce narysujemy takie oklapnięte uszy. Takie. I teraz znowu ciałko.
Coś takiego. I nóżki bardzo podobnie jak przy pierwszej owieczce. Tak, czasami rysujemy coś z jednej strony, z prawej do lewej albo z lewej do prawej i później nie potrafimy, więc dobrze jest sobie potestować. I tutaj tak samo. Nosek, buźka i oczy. Trzecia owca troszeczkę inna, ona będzie głowę miała tak bardziej z przodu, przy swoim ciele. I teraz narysujemy buzię, uszy, coś takiego. Teraz tutaj część głowy i tutaj jej całe ciało. Tak, taka duża owca. I nóżki narysujemy takie proste. Tak, tutaj ta owca ma rzeczywiście tej wełny dużo więcej niż te pierwsze dwie. I tutaj oczy na koniec. Tak. Tutaj można tak cienkopisem, gdzie będziemy to poprawiać jeszcze. I tutaj można zrobić tak jest zresztą jak każdej tutaj z owiec można dorysować i trochę tej wełny. Ale tutaj chodzi o to, żeby to całe ciało było takie wielgaśne, a główka malutka. Też takie owieczki fajnie wyglądają. Teraz przygotujemy owieczkę, która będzie troszeczkę podobna do tej naszej kurki, bo będzie miała też takie duże oczy i bardzo często taki rodzaj owiec jest na różnych kartkach. Nie pamiętam, jak one się nazywają, ale tam są właśnie takie owce, które jest wszędzie napisane, to wszystko jest głupie, kwiatek jest głupi. No, przynajmniej w Niemczech jest coś takiego. Sonne doof, Blume doof. Chyba w Polsce jest coś podobnego. Czyli znowu takie wielkie oczy, tak jak w przypadku tutaj kury. I teraz buzia, też taka dosyć spora. Teraz tutaj włoski. O, mój pies szczeka w ogrodzie. Chce się bawić. On szczeka, jak chce się bawić. Nie szczeka na obcych, ani na listonosza, tylko szczeka, jak chce się bawić. A dzisiaj jest ładna pogoda. Pies jest w ogrodzie z mężem. Ok, takie ciałko. I teraz jeszcze narysujemy nóżki. I te nóżki są dosyć podobne, tak jak tutaj.
Tutaj. Mam nadzieję, że to szczekanie nie będzie aż tak przeszkadzało tutaj w nagraniu. Okna zamknięte, ale jednak niesie się. Tak. I tutaj. Ogólnie tutaj ta część stopy jest taka troszeczkę większa, taka karykaturalna. I ogonek. Coś takiego. I nosek. Ja mam nawet taką owcę i ona trzyma jeszcze w buzi kwiatka. Mam taką, rzeczywiście taką figurkę owcy. Tak. To będzie bardzo fajnie wyglądało na kartce wielkanocnej, więc taką też fajną przygotujemy i tutaj można otworzyć jej. I oczywiście znowu tutaj trochę wełny. I będzie bardzo fajna owieczka, tak? Bardzo podobna do tej kurki, którą już rysowaliśmy. Kolejna owieczka, podobna też do tej, tylko bardziej dopracowana może. Inne uszy będzie miała. Tak, takie bardziej, o, takie. Bardzo podobnie jak tutaj. Tak. I tak. Oczy będzie tu miał, albo oczy jeszcze dorysujemy. Tutaj jej fryzurka. Teraz też tutaj. Tak. I nóżki. Kopytka. I tutaj jeszcze tylnie. Tak, jak szkicujesz ołówkiem, nie przejmuj się, później przy poprawianiu cienkopisem będzie to o wiele lepiej. Tak, i tutaj jeszcze jej dorysujemy. Czyli bardzo podobna jak ta, tylko ta była łatwiejsza, a tutaj jest troszeczkę już sprecyzowane są te kreski. I tutaj zmieści się w dolnym prawym rogu jeszcze jedna owca, to może jeszcze ostatnią narysuję, taką mniej więcej tu będzie głowa, tu będzie tułów, tak. I teraz to poprawię. Tutaj będą uszy, takie trochę inne znowu. Chyba Shaun, owieczka Shaun ma takie uszy. I takie oczy. Tak, i tutaj znowu. Tak.
Coś takiego. Coś takiego. Głowa będzie kwadratowa. Nie kwadratowa, co ja mówię, okrągła, takie koło będzie. Chociaż albo trochę mogę podłużne zrobić. Teraz jak będę cienkopisem poprawiać, będzie ładniej. Dobrze, moje owieczki już są poprawione cienkopisem. Gumkę trochę wymazałam, tak w niektórych miejscach, nie wszędzie, bo to jest tylko biblioteka inspiracji, a nie taki oryginał. I jedną z owieczek już sobie przeniosłam też tutaj na kartkę. Pewnie widzisz po lewej stronie, wybrałam tą, całkiem fajnie wygląda i poza tym pasuje mi tutaj do tej kury, tak? Taka jakby jedna seria kartek. Dobrze, tutaj za wiele nie będziemy kolorować tych owiec, bo owieczki mają zazwyczaj białe futerko, ewentualnie czarne. Dlatego tylko dzisiaj będę używała koloru szarego. Brushpen Ecoline, u mnie numerek 704. I teraz zrobię tutaj akcenty, tak, cienie, trochę cieniej może, niech nie one, no tutaj owieczka jak stoi, to rzuca cień, więc może przy wszystkich, tak, coś takiego. Tutaj też naprawdę szybciutko, bez większego przykładania się do szczegółów. Tak, tutaj tego kwiatka może tylko na czerwono narysuję, a tak będzie wszystko tylko na szaro. Dobrze, tak wyglądają nasze owieczki już pokolorowane, pocieniowane, chociaż nie, tutaj zapomniałam jedną, to szybciutko jeszcze ją poprawię. Tak to tylko tak orientacyjnie, ale na drugi rok, gdy będziesz właśnie szukać inspiracji, otworzysz tylko taki zeszyt i będziesz mieć już gotowce. Dobrze, a teraz jeszcze szybciutko zrobimy kartkę. Tutaj napiszę napis Wesołych Świąt. Jeżeli chcesz poćwiczyć brush lettering, pisanie, zapraszam Cię dzisiaj o godzinie 20 na mojego fanpage'a. Link znajdziesz też w opisie do tego filmu. I tam będziemy nadal ćwiczyć litery, pisanie liter. Ale może masz ochotę już teraz, albo na kartce, bądź też gdzieś na jakimś papierze do poćwiczenia napiszemy Wesołych Świąt. Tak, ja biorę znowu Fudenosuke, czarny Fudenosuke i napiszę wesołych, wesołych. Teraz przepraszam, że nic nie mówię, ale muszę się chwilkę skupić, żeby się nie pomylić. Wesołych. Tak, tutaj jeszcze coś takiego. Wesołych i jeszcze świąt.
Tak, i tutaj jeszcze. Wesołych świąt. I teraz jeszcze kwiatka pomaluję. Przełożę, żeby było lepiej widać. Kwiatka pomaluję na czerwono. Tak, i tutaj jeszcze sobie owieczkę poprawię na szaro. Nóżki. I zaraz jeszcze w futerku tutaj cienie ponakładam. Tak. Cienie nie wszędzie, tylko z jednej strony najlepiej. Zdecyduj się, czy to będzie od lewej, czy od prawej. I tutaj. Chociaż nie jestem pewna, czy to fajnie wygląda z tymi tutaj kreseczkami. Bo tak patrzę, że tutaj ta chyba fajnie wygląda bez, więc nie wiem. No, chociaż nie, też ładnie wygląda. Tak w pierwszej chwili pomyślałam, że nie za bardzo, ale w sumie i uszy jeszcze. Dobrze, i tak może wyglądać taka przykładowa kartka wielkanocna. Nie ma tutaj zbyt wielu kolorów. Tutaj jeszcze ewentualnie może jakieś serduszka dorysujemy. Albo motylka można by było narysować. Teraz już nie będę się zastanawiać nad wzorem. Szybciutko serduszka, tak jak przy kurce. Pomalować na czerwono, żeby był ten jeden taki powtarzający się akcent kolorystyczny. Dobrze, tak wygląda przykładowa kartka i jeszcze na sam koniec możesz dodać ramkę, tak jak tutaj. Możesz, ale nie musisz. Tak, to już jest. Co my tu zrobimy? Może taką zrobię tym razem. Tu będą listka. Taka ramka nie musi być zawsze taka sama i składająca się tylko ze zwykłych kresek albo ze ślaczków. To mogą być również różne gałązki, albo może możesz kwiatki narysować, bazie, albo pisanki nawet. Nawet tutaj można by było jaja dookoła <laughs> narysować. Tylko może by byłoby bardziej pracochłonne. I tego też nie będę kolorować na jakiś kolor, tak? Zaraz tu sobie jeszcze dokończę.
Dobrze, moja owieczka już jest gotowa. Kartka bardzo podobna jak ta pierwsza, ale można właśnie sobie zrobić całą taką serię kartek świątecznych, wielkanocnych właśnie w takim jednym stylu. Nie trzeba tutaj nie wiadomo czego nowego wymyślać. Tak, żeby też to wyglądało, jakby z jednej ręki było. Tak samo możesz zrobić z królikiem, albo w ogóle kilka ilustracji ze sobą teraz połączyć. Tutaj już wykorzystaj swoją fantazję, swoją pomysłowość, swoją kreatywność, ale myślę, że tutaj już masz sporo inspiracji. Jeżeli coś stworzysz, koniecznie podziel się ze mną albo na Facebooku w naszej grupie, albo na Instagramie oznacz mnie, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zostaw komentarz, jak Ci się podobało to wideo. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, bo jakoś przypadkowo tutaj trafiłaś, trafiłeś, zasubskrybuj, aby nie ominął Cię żaden kolejny film. I do zobaczenia już jutro. To będzie już jutro będzie czwarty film. Do usłyszenia jutro. Pa, pa.